Witam serdecznie wszystkie byczki na czytaniu na sierpień, wrzesień 2022. Zanim przejdziemy do czytania, to przypominam, że mamy trzy czuje do wyboru. 1, 2, 3, czyli wybierz kartę, którą Ci podpowiada Twoje serduszko, co serce Twoje czuje, co Ci dyktuje. Na końcu będą wyciągnięcie z nich przesłania. 1, 2 i 3. Drogie kochane byczki, pamiętajcie, do posłańca się nie strzela. To, co Wam powiem, to powiem. Pamiętajcie, że wróżba jest po to, żeby móc ją zmienić. Jeżeli nie byłoby w stanie czegoś można zmienić, to by się tu nie pokazało, więc to od Was tylko zależy, jak Wasze życie się potoczy. Waszą aurą jest karta śmierci. Karta mówiąca o pewnych zakończeniach. Pewne rzeczy, czy chcesz, czy nie, muszą ulec zmianie w Twoim życiu. Rzeczy, które się zdezaktualizowały, które Tobie już nie służą, właśnie teraz się zamanifestują. I ta karta mówi o tym, no czym jest śmierć. Śmierć jest taką, przedstawiamy ją sobie zawsze z kosą, zabiera duszę, która odchodzi, ale w jej miejsce rodzi się nowa, czyli umarł król, niech żyje król. Więc pewne rzeczy w swoim życiu trzeba będzie oczyścić, zmienić zapatrywanie, zmienić czy to miejsce pracy, czy to związek, po to, żeby mogło narodzić się coś nowego, co będzie Tobie służyło. Faktycznie, u niektórych mogą być to jakieś pogrzeby, ale to bardziej u osób, które się tego spodziewają. Takich nagłych rzeczy nie ma, znaczy związanych ze śmiercią. Przechodzimy do czytania poszczególnego. Początek miesiąca sierpnia to co sobie zasiałeś, to teraz obrodzi. Było ciężko. W tej chwili ruszasz jakby nową drogą, rozpoczynasz coś nowego. Jeszcze nie całkiem rozpoczynasz, ale już będziesz układać plany, jak to ma wyglądać, co z tym zrobić, jak zarobić, jak zbudować nowy dom, jak przenieść wszystko w nowe miejsce. Dla niektórych możliwe przeprowadzki. Dla niektórych możliwe przeprowadzki. Też jakieś wybory życiowe przed wami.
Środek miesiąca, na początku miesiąca to jeszcze powiem tyle, że nie flirtujcie, bo wyjdzie na jaw. Jeżeli ktoś z Was zacznie flirtować z kimś innym, wyjdzie na jaw. Środek miesiąca to takie zadowolenie. To możliwe pójście gdzieś na imprezę. To możliwe oświadczyny. Albo Wy będziecie komuś się oświadczać, albo ktoś Wam. Albo dosłownie zakochacie się w kimś i to uczucie będzie u Was przeważało. Los Wam też ześle jakiś prezent, jakby w postaci nowej szansy, czegoś nowego, co się może zadarzyć w Waszym życiu. Chwytajcie to, bo to taki ostatni dzwonek. Koniec miesiąca, układanie życiowych planów. To już jest coś, co ma się zacząć we wrześniu, to tego dopinanie na ostatni guzik. Trzeba będzie jeszcze gdzieś pojechać, coś załatwić, a los Wam może stawać okoniem i nie do końca będzie to wyglądać tak, jakbyście chcieli, więc dlatego warto zrobić te plany, żeby nic Was nie zaskoczyło tak w punktach, czego tak właściwie ja chcę i co chcę w życiu robić. Następnie Wasze myśli. Myśli będą bardziej ku rodzinie, ku wakacjom, ku temu, gdzie wyjechać, co zrobić. <coughs> Nie do końca, przepraszam, muszę wziąć łyka. Nie do końca tak jeszcze rzucicie się w wir pracy. No, pogoda sprzyja temu, żeby spotykać się ze znajomymi, ale uwaga, ty będziesz się bawił, a pod tobą ktoś będzie kopał dołki, więc pilnuj swojego interesu. Wasze czyny zadziałacie w kierunku uczuć, zadziałacie w kierunku zdobycia kogoś lub czegoś. Postanowicie dokonać zmian życiowych, ale tu właśnie albo otwarcia nowej firmy, przeniesienia się do nowej firmy, złożenia gdzieś papierów, albo po prostu oświadczeń. Wasze uczucia raczej będą spokojne, raczej będą w zawieszeniu. Bardziej będziecie się zastanawiać, dlaczego nic się nie dzieje, dlaczego nie ma motylków w brzuszku, dlaczego nie ma takiego wow, jak było kiedyś tam na początku. A wolne byczki będą mówić, co jest takiego, że nie mogę przyciągnąć sobie kogoś na stałe. Takie poczucie trochę odizolowania, samotności, niedocenienia przez drugą połówkę.
Nawet jeśli są osoby trzecie, kochanka, kochanek, to w tej chwili w sierpniu nie będą tak nadskakiwać byczkowi i przez to byczek będzie taki trochę zawieszony w smutnym nastroju. We finansach raczej dobrze, możliwe awanse, zyski, pieniądze, mogą być małe wygrane na loteriach, tylko nie stawiajcie mi zaraz całego swojego majątku, bo powiedziałam, że mogą być wygrane. Mówię małe, więc taka możliwość może zaistnieć. Natomiast w zdrowiu ja nie wiem, o czym byczki będą myśleć. No po prostu jakaś depresja, jakieś poczucie niespełnienia. Zobaczcie, jak te ptaki dziobią po głowie. Bóle głowy, nieprzespane noce, zastanawianie się nad sensem życia i tego, gdzie ja właściwie jestem, gdzie ja tkwię, to będzie głównie to. Bóle pleców i kończyn. Rada dla Was jest taka, nie zazdroście innym. Skupcie się na sobie. Odizolujcie się od tych myśli, że nie wiem, kolega z pracy ma lepiej, bo kupił sobie, nie wiem, Merca, a ja kupiłem sobie Poloneza. Nie. Takie myśli Wam nie służą. Odizolujcie się od tego, skupcie się na sobie, nie na innych. Ostrzeżenie przed tym, żeby nie stawiać wszystkiego na jedną kartę, nie grać w gry hazardowe, mamy tu koło fortuny, ale jako ostrzeżenie mówi o tym, żeby nie podchodzić lekko do życia, bo ci się posypie wszystko i umrze to, co zbudowałeś. Karty mówią o tym, żeby nie podchodzić właśnie lekko do życia, ale też i nie usługiwać innym. Początek września, zaczynasz coś na nowo, zaczynasz coś nowego. Jedni nową pracę, inni idą na szkolenia, jeszcze inni zapisują się do nowej szkoły, a jeszcze inni zaczynają nowe związki czy nowe plany życiowe, na przykład zawezmą się na odchudzanie albo coś w tym stylu i to rozpoczynają z początkiem września. Tutaj możliwe jakieś też załatwianie spraw urzędowych, ale tu trzeba będzie poczekać, bo nie wszystko wyjdzie od razu tak, jakby byczek chciał. Środek miesiąca to jest karta 8 pucharów, karta mówiąca o takim spadnięciu z piedestału, takie skupienie się zbytnie na sobie, niedostrzeganie, że tak naprawdę świeci światło w tunelu i to wcale nie jest takie czarne, jakby się wydawało. Karta mówiąca też o wyjechaniu w podróż. Dla niektórych, tak jak mówiłam, na spodziewane pogrzeby, dla innych na podróż taką biznesową lub po prostu podróż, żeby odpocząć. Koniec miesiąca ciężki finansowo, więc od początku odkładajcie pieniążki, nawet w sierpniu nie szastajcie nimi zbytnio, bo będą dodatkowe wydatki, trzeba będzie wydać na coś więcej niż żeście zaplanowali. To też takie poczucie, że coś nie tak do końca się dzieje w waszym związku, że trzeba to wszystko posprawdzać. Taki ciężki ten koniec września wam się szykuje. W myślach czujecie się osamotnieni, czujecie się sami, tacy jakby odrzuceni. Mamy tu kartę mówiącą o tym, że, bo to jest piątka pucharów, mówiącą o tym, że rozpaczamy nad tym, co mogliśmy, a czego nie mamy i to jest błędne koło, tak nie należy myśleć. Pamiętaj, siła wyższa nad tobą czuwa, zajmij się sobą, zajmij się czymś, co poprawi tobie nastrój, nie zamykaj się sam w sobie. Wasze czyny. Czyny to ruszenie do przodu z nowym projektem. Projektem, który będzie wymagał od Was dużo czasu, czyli będziecie kraść czas z życia rodzinnego po to, by ruszyć z czymś nowym. Tutaj chodzi bardziej o finanse, o dokształcanie, o przeprowadzki dla niektórych, zaplanowanie wszystkiego dokładnie, żeby to miało ręce i nogi i w tym kierunku bardziej będziecie działać. Wasze uczucia, mamy tutaj asa buław, mówiące o tym, że zacznie w końcu coś się dziać, jakiś promień rozbłyśnie w Was i jakby z nową siłą ruszycie. Część ku poprawie związku, inni ku zakończeniu tego związku, który nie służy i ruszam na podbój po coś nowego. Bardziej skupicie się też na sprawach łóżkowych. Małe straty mogą być uczuciowe też tutaj. Nie obejdzie się bez zainwestowania w siebie. Finanse. W finansach macie cesarzową, więc kartę mówiącą raczej o zyskach, ale też cesarzowa jest takim jakby trochę sędzią, który rozstrzyga, komu dać życie, a komu dać śmierć. Więc tutaj trzeba będzie dokładnie się skupić na tym, na co te pieniądze wydajemy, bo pewne dodatkowe źródła dochodu mogą się nam zakończyć. I w zdrowiu, ból kręgosłupa, ogólnie złe samopoczucie, poczucie pustki.
Ból głowy, troszeczkę załamanie takie, Boże, swojego ego złamanie, że nie do końca jest tak, jak ja chcę. Tu takie ogólne rozbicie, niektórzy mogą wylądować w łóżku. Rada dla Was. Nie wracaj do przeszłości, skup się na czymś nowym, co Twoje życie Tobie szykuje. Rada dla Ciebie jest taka, nie szukaj wroga tam, gdzie go nie ma. Jeśli jesteś mężczyzną, Twoja partnerka nie jest dla Ciebie wrogiem, raczej przyjacielem. To Ty sam dostrzegasz w niej wroga, nie rozmawiając na nurtujące Cię problemy. Jeśli jesteś kobietą, to mężczyzna się na Ciebie jeży, bo nie do końca mu mówisz, czego tak naprawdę chcesz i oczekujesz, a potem dochodzi do zgrzytów. Tutaj karta mówi również o tym, pamiętaj, żeby zwrócić uwagę na to nowe i nie płakać nad rozlanym mlekiem, bo go już nie zbierzesz, a nawet jak weźmiesz ścierkę i wyciśniesz, to jest ono już brudne i to nie jest to samo mleko. Ostrzeżenie przed wydatkami, przed niechcianymi ciążami, ostrzeżenie przed tym, żeby nie tęsknić za czymś, czego nie ma. Uwaga, pieniądze mogą Ci wypadać z kieszeni. Zwróć uwagę, na co wydajesz i żyj raczej z ołówkiem w ręku. I teraz przejdziemy do czuli. Czyli pamiętacie, 1, 2 i 3. 1. Dla tych, co wybrali 1. Jasnowidzenie. Zwróć uwagę na to, co podpowiada Ci serce, Twoje wyższe ja, co Ci się śni, bowiem tu możesz otrzymać jakby wizję na Twoją najbliższą przyszłość. Czyli na przykład poczujesz, że to spotkanie będzie nie tak, że coś może wyjść nie tak, że ten interes jest nie taki, który by miał zawrzeć. Tak? Więc sprawdź wszystko dokładnie, bowiem przeczucie cię nie omyli. Dokładnie poszukaj tego, o czym ci szepcze tam serduszko, nie słuchaj rozumu, że przecież czepiasz się, wszystko jest dobrze. Nie, pamiętaj, że serce wie najpierw, a rozum dopiero potem to analizuje. Dla tych, co wybrali 2, stanowisko. Los podeślę Tobie, poda taką jakby pomocną dłoń, ktoś zaproponuje Ci albo lepsze stanowisko, Albo nadarzy się okazja na coś i tutaj taka niespodzianka po prostu wyskoczy z rękawa, czy to poznasz jakąś osobę, czy też pieniążki na przykład spadną, czy propozycja pracy i tutaj jest, żeby dokładnie się nad tym zastanowić, bo masz tutaj liska przecherę, czy aby nie będziesz tam wykorzystywany, wykorzystywana, więc zanim w to wejdziesz, przeanalizuj wszystkie A i uśmierć to, co nie jest Ci potrzebne. I ostatnie, czujek numer 3 i tutaj mamy zdrowie. Zwróć uwagę na swoje zdrowie. Troszeczkę może być przemęczenia. Nie unoś się takim honorem, że ja przecież nigdy nie choruję, byk to byk, no przecież, no ale że my i choroba. Nie, nie, nie. Tutaj należy udać się do lekarza i nie bagatelizować drobnych oznak, szczególnie jeśli coś Ciebie boli. I to by było wszystko. Dziękuję. Następne czytanie we wrześniu na listopad i październik.